<clears throat> Tradycja ósma brzmi: wspólnota anonimowych alkoholików powinna na zawsze pozostać nieprofesjonalna, lecz nasze biura służb mogą zatrudniać niezbędnych pracowników. I długa wersja tej tradycji: wspólnota anonimowych alkoholików powinna na zawsze pozostać nieprofesjonalna. Przez profesjonalizm rozumiemy zawodową i odpłatną pomoc świadczoną alkoholikom. Możemy jednak zatrudniać alkoholików do świadczenia takich usług, do których musielibyśmy zatrudniać niealkoholików. Tego rodzaju usługi mogą być należycie wynagradzane. Nigdy natomiast nie powinno się płacić za realizację dwunastego kroku. Słuchajcie, to jest <clears throat> dla mnie tak jasna i czytelna tradycja, że właściwie zawsze mam problem, co mówić więcej, bo właściwie wszystko jest jasne. To znaczy darmo dostałeś, darmo dawaj, co oznacza, że jeżeli y, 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 przekazuję ten program dalej, to nie mogę oczekiwać za niego zapłaty. Ale dlatego, że, że moja sponsorka też robiła to za darmo i to jest część, dwunasty krok jest częścią tego programu zdrowienia, po prostu. To ja się zastanawiam, kto miałby komu płacić, tak? Bo tak na dobrą sprawę sponsorując, to ja, to chodzi o moje trzeźwienie, o moje zdrowienie, nie? Więc, więc właściwie kto tu komu, nie? Bo, bo, bo to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że oczywiście z działań początkowych lat wspólnoty wynikało, że potrzebujemy mieć ludzi, którzy będą normalnie zarabiać pieniądze za swoją wykonaną pracę, tak? Te książki w tym magazynie, wiecie, te, te sekretarki, osoby, które, które no, często nie są nawet alkoholikami, nie? I które po prostu mamy prawo im, mamy prawo im za to płacić. Czasem mam wrażenie, przeginamy troszkę w drugą stronę, to znaczy w ostatnich latach spotkałam się z tym, że chcielibyśmy bardzo rękami alkoholików poprzez ich zawody załatwiać pewne sprawy, które jednak powinniśmy zatrudnić do tego ludzi, którzy, którzy, którym normalnie zapłacimy. To też nie jest tak, że wiemy, kto jaki zawód wykonuje i teraz wykorzystamy to do tego, żeby, żeby służyć wspólnocie. Ja mam w ogóle takie doświadczenie z tym służeniem swoim zawodem i to jest moje doświadczenie, że muszę przepłukać gardło, przepraszam. <clears throat> Moje gardło zaczyna się buntować. Mam takie doświadczenie, że zgodziłam się na, w pewnym momencie na wykonywanie służby, która była, wydawało mi się to, że to w ogóle, wiecie, od Boga, bo dokładnie służba, która była jeden do jeden z moim wyuczonym i wykonywanym przez lata zawodem, tak?
I ja właśnie w związku z tym, że staram się konsultować i pytać, to tutaj było tak samo, zapytałam pięć osób i to bardzo różnych osób. Tam była oczywiście w tym gronie moja sponsorka. Był też taki mój bardzo bliski przyjaciel w A A i trzy osoby dosyć neutralne. Zapytałam pięć osób, co one myślą o tym, że ja będę tą służbę wykonywać. I te trzy neutralne osoby były w ogóle pełne entuzjazmu, że to jest genialny pomysł, to świetnie zadziała. A kompletnie bez entuzjazmu była moja sponsorka i mój przyjaciel aowski. Ale ja podjęłam tą służbę. I dzisiaj wiem z perspektywy czasu, że to nie jest dobry pomysł. Tak? Że, że no, ja nie będę mówić w szczegółach o tym, jak bardzo ludzie się nacierpieli z powodu tego mojego profesjonalizmu, bo to naprawdę ręce opadają. Jak patrzę na to z perspektywy czasu, to, to, to tych zadośćuczynień powinno być mnóstwo, ale to nie jest dobry pomysł. Tak? To jest tak, jak mówiliśmy o służbach. W służbie mam się być, uczyć tej służby, nie wiedzieć nic o tej służbie. Jak wiem, to wtedy ją oddawać. Niekoniecznie to, że ona się pokrywa z zawodem, który, który ja profesjonalnie wykonuję, niekoniecznie to działa, bo my nie jesteśmy profesjonalistami i o tym jest ósma tradycja. Nie jesteśmy specjalistami, profesjonalistami. Nie musimy robić, wiecie, warsztatów, żeby dowiedzieć się o tym, jak rozmawiać z alkoholikiem przez telefon, tak? Nie, naprawdę, my wiemy, jak rozmawiać z alkoholikiem. Jeden alkoholik drugiego alkoholika ma zabrać na meeting. To jest wszystko, co mamy wiedzieć. Tak? I na meetingu się już nim zajmą. Mamy rozwiązanie w postaci programu dwunastu kroków, mamy go przekazywać tyle. Nie, nie, nie musimy być specjalistami od leczenia alkoholizmu w rozumieniu terapeutycznym, bo to w ogóle przeczy idei A A, tak? My tu mamy rozwiązanie duchowe, którym się dzielimy i to działa. I to właściwie jest taki, taki troszkę też powiem o, o zasadach, natomiast w kontekście tym, tak, takim nie, nie wymieniając ich, tylko opowiadając trochę, jeden główny cel, czyli niesienie posłania, czyli sponsorowanie, rozmawiam o A A poza meetingiem, czyli informacja publiczna, podchodzę do, do nowicjuszy i to robię za darmo. To są wszystko rzeczy, które robimy, robimy za darmo. Gdyby ktoś mi płacił, to jest też takie fajne, że gdyby ktoś mi płacił za to, że przekazuję mu program dwunastu, dwunastu kroków, to mógłby oczekiwać sukcesu.
Tak? Albo mieć wymagania. No, wymagania i tak są. Ale, <laughs> ale wiecie, y, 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 mam prawo wtedy egzekwować. Tak? A tu nie o to chodzi w niesieniu posłania i w dwunastu krokach. Jestem tylko posłańcem, nie jestem, nie jestem specjalistką. I tak naprawdę ja jestem tylko posłańcem, a działa Bóg, tak? Przeze mnie. Jesteśmy tylko narzędziami w rękach Boga. Nie jestem nikim, kto kogoś wytrzeźwieje. Nie, nie mam takich możliwości, nie umiem, tak? Y- Bardzo dużo osób, gdzieś tak mniej więcej koło drugiego roku trzeźwości, zaczyna dochodzić do wniosku, że chyba odkryło swoją życiową drogę i zostanie terapeutą. Nie wiem, czy, czy mieliście takie pomysły, ja oczywiście miałam. I ja mam wtedy, jak, bo dużo osób do mnie dzwoniło przez te lata z takim, słuchaj, przyszedł mi do głowy taki pomysł, a może ja bym została terapeutką uzależnień. I ja zawsze zadaję tylko jedno pytanie. Ja nie wiem, może tak, może nie. Powiedz mi tylko, czy kiedykolwiek marzyłaś o tym zawodzie, zanim przyszłaś do A A? Bo jeśli to było twoje dziecięce marzenie i nigdy go nie... Chyba idź. Ale jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby ktoś odpowiedział na to pytanie, no nie, no coś ty, teraz tak myślę, aha. Bo jest ta potrzeba ogromna w tym, wiecie, na tym etapie trzeźwości takim właśnie dwuletnim, już jestem trzeźwa, już wiem wszystko o A A, już e, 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 okej, to teraz ja będę jeszcze większą specjalistką. Nie, nie będę tylko alkoholiczką, tylko będę teraz wy, u, tak, wy, wykształconą specjalistką w tej sprawie. Nie? E, druga zasada tej tradycji pokora. E, pokora, czyli to, że, że właśnie wynikające z tego, o czym ja mówiłam przed chwilą, że jeżeli tylko i wyłącznie jestem alkoholiczką, to tylko i wyłącznie przekazuję ten program i nie jestem nikim, <clears throat> nikim, nikim ważnym, nikim istotnym, nie jestem żadną specjalistką. I z tym się wiąże anonimowość, nie? Następna zasada y, ósmej tradycji. Y, taka nauka pokory, bo ja sobie niezależnie od tego, ile spikerek mam, ile mam warsztatów, ile mam sponsorowanych, ja sobie tego w C V nie wpiszę.
Tak? To jest najlepsze dla mnie. Nie? To, to nieważne, jaka tam szefowa mi będzie mówić, że jest się do mnie ciężej dodzwonić niż do królowej angielskiej. Trudno, tak? Ja z tego, ja nie mogę budować swojej, wiecie, poczucia własnej wartości takiego zewnętrznego, takiej narracji świata na tym, że jestem w A A, no bo to nie ma sensu oczywiście. I to jest najlepsze dla mnie, nie? To jest najlepsza praca dla mnie, bo nikt nie może nawet wiedzieć, że ja ją wykonuję, tak? To jest super. Mówię w pracy, że jadę do Londynu robić warsztaty, oni mówią, ale jakie warsztaty? A, takie tam warsztaty, nie? E, e. E, e, nagrodą za to wszystko, nie? Nagrodą za, za, za przekazywanie tego programu, za, za robienie tego wszystkiego jest trzeźwość, ale jest też to, co ja tutaj nazywam zasadami, bo nagrodą za to jest również uczciwość, jest pokora, jest cierpliwość. Wszystko to, co z jednej strony mówię, są zasadami, to tak naprawdę to jest to, co się spełnia, jak ja robię to wszystko, tak? Bo ja nie umiem być, założyć sobie, że ja, dobra, jest zasadą programu dwunastu kroków tolerancja, to ja od dzisiaj jestem tolerancyjna. No wszystkiego dobrego, tak? Ja nie potrafię się zmusić do tego, żeby być tolerancyjna. Nie potrafię się zmusić do tego, żeby nie krzyczeć. Nie potrafię się zmusić do tego, że, wiecie, zacisnę tak i będę po prostu taka tolerancyjna po prostu, że... Nie dam rady. To się dzieje w rezultacie tych kroków. To są te obietnice, które się spełniają, kiedy ja żyję tym programem naprawdę. Kiedy, tak jak mówiłam o tym kroku jedenastym, kiedy zanim zacznę krzyczeć, się zatrzymam. Tak? Kiedy pojawia mi się w głowie ocena, tak jak, jak mówiłeś, i ja zanim wypowiem to, co ja myślę o tym moim mężu, to jednak zrobię to, co mam zrobić. Dziesiąty krok, co to jest? Oczywiście, Boże, zabierz to. Co to jest? No, moja chęć bycia, jestem lepsza. No jak on może tego nie wiedzieć, to ja jestem lepsza. Ja bym się skupiła na tym filmie. <laughs> Czyli to jest znowu karmienie tego mojego lęku, że jestem niewystarczająco dobra. Okej. Dziesiąty krok dalej. Już nic nie powiedziałam jeszcze mężowi, to nie muszę zadośćuczyniać. Muszę szybko się skupić na kim, komu mogę pomóc. A nie wałkuję w głowie to, że jaka ona jest głupia, jaka ona jest głupia, jaki on jest beznadziejny, jaki wiecie, no. Bo to jest łatwiejsza, łagodniejsza droga. Ja nie muszę się ćwiczyć w ocenianiu innych ludzi. Ja to robię perfekcyjnie, bez ćwiczenia. Tak? Ja się muszę ćwiczyć w nieocenianiu innych ludzi, a tak naprawdę też nie mam tej siły i muszę prosić Boga. Ale będę o to prosić tylko wtedy, kiedy ja zobaczę, jak bardzo to, jak ja ma, mam tego dość, jak ja mam konsekwencje tego, każdej mojej wady w życiu. Tylko wtedy będę prosić.
Okej. Kolejna zasada, bezinteresowność. Nie? No to jest oczywiste, że, że darmo dostałam, darmo, darmo daję, ale muszę też popatrzeć nie tylko na pieniądze, jeśli chodzi o to, tylko muszę popatrzeć, czy przypadkiem, i też już parę razy o tym mówiłam na tych warsztatach, czy ja nie mam z tego innych korzyści, tak? Że, że niosę posłanie. Czy ja nie mam korzyści takich, że właśnie wydaje mi się, że jestem kimś wyjątkowym, albo wydaje mi się, że ja tak potrafię ludzi trzeźwieć, nie? Albo wydaje mi się, że jestem taka ważna, albo wiecie, bud- zaczynam budować służbami na przykład na niższych poziomach y, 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 swoje ego, tak? Załatwiam sobie karierę teraz, robię karierę w A A. Już jestem na etapie, nie wiem, regionu, a za chwilę będę, wiecie o czym mówię, nie? To nie, to, to, to nie jest ocenne, to jest, ja muszę jako alkoholiczka bardzo mocno patrzeć na to, co się dzieje w, wewnątrz, we mnie, jakie są te moje intencje. W życiu prywatnym podstawowe pytanie, które jest w Wielkiej Księdze, czy rozwój y, y, duchowy jest przed rozwojem materialnym. Tak? Czy, czy na pierwszym miejscu jest trzeźwienie, a potem jest praca, pieniądze, kariera i, i, i to bardzo trudne czasem, nie? Bo wyda- mnie się wydaje, że, że jest inaczej. I to jest też to, co no, potrzebuję sponsorki do tego. Tak? Ona mnie zna dobrze, ona mi ściemniać nie pozwoli. E, Rozwój duchowy to, to też jest takie, czasem zadaję takie pytanie, co to znaczy rozwój duchowy, nie? I o, to jest bardzo łatwo, napi- bardzo prosto napisane na piętnastej stronie Wielkiej Księgi, nie? Że to, to nie chodzi o to, że to jest modlenie, tak? Mamy napisane w ten sposób. Jeżeli alkoholikowi nie uda się udoskonalić i pogłębić swojego życia duchowego przez pracę i samopoświęcenie dla innych, nie będzie on w stanie przetrwać pewnych prób i tak dalej. Czyli rozwój duchowy poprzez po pierwsze pracę z drugim alkoholikiem, a po drugie to, co jest zasadą każdej tradycji, poświęcenie. Co muszę poświęcić, ale też to samo poświęcenie, czyli dokładnie to, że wiecie, to nie chodzi o to, że a pójdę na meeting, bo nie mam co robić, tam będzie moja koleżanka, w ogóle lubię ten meeting, a jeszcze potem sobie pójdziemy na a fajnie. To nie jest żadne poświęcenie. Poświęcenie to jest, za cholerę mi się nie chce iść na ten meeting, bo mam ekstra jakieś coś tam, co mogę robić, ale jednak idę. Poświęcić to nie jest zrobić dla przyjemności, bo jest to łatwe i, i fajne. To nie jest poświęcić. Nie? No dobra, tyle z ósmej tradycji. Stop. Nie? Co nie?